Minęło 8 lat, odkąd wstąpiliśmy w mury tej szkoły. 8 lat, podczas których stawaliśmy się dojrzalsi, starsi. Dziś nadeszła pora rozstania z nauczycielami, przyjaciółmi i beztroskimi chwilami. Dzisiejsze spotkanie jest ostatnią uroczystością w naszej szkole.
Drodzy koledzy i koleżanki, czy pamiętacie początek roku szkolnego, gdy po raz kolejny przekraczaliśmy mury szkoły? Z żalem myśleliśmy o minionych wakacjach, a następne wydawały się tak odległe. Nic jednak nie trwa wiecznie, nawet rok szkolny. Oto znów jesteśmy na finiszu. Tym razem jednak po raz ostatni odbierzemy nasze świadectwa w murach tej szkoły.
O zabranie głosu proszę panią dyrektor.
Cóż, od kilku lat żegnam ósmoklasistów i zawsze jest to dla mnie moment bardzo wzruszający. Więc jeśli załamie mi się głos, to wybaczcie. Kochani, tak niedawno weszliście w mury tej szkoły jako małe dzieci. Wystraszeni, trzymaliście się kurczowo ręki mamy czy taty. Denerwowaliście się, że trzeba będzie zostać w szkole bez nich. Dziś jesteście nastolatkami. Już żadne z was nie ogląda się za siebie, sprawdzając, czy rodzice za wami idą. Chcecie sami decydować, denerwują was dobre rady dorosłych. I to jest naturalne, tak toczy się życie. Dorastamy, usamodzielniamy się, podejmujemy decyzje. Chciałabym jednak, abyście pamiętali o tym, że dorosłość to przede wszystkim odpowiedzialność. Decyzje, które podejmiecie, będą miały wpływ na wasze życie i nie możecie mieć o to do nikogo pretensji. Nie mówię wam tego, żeby straszyć, ale chciałabym, aby wasze decyzje były przemyślane i ryzykowne, zdroworozsądkowe, a nie pochopne. Ale też korzystajcie z możliwości, które daje wam świat. Spełniajcie swoje marzenia, walczcie o nie, abyście za 20 lat nie żałowali, że czegoś nie zrobiliście. Kochani, my wszyscy, nauczyciele, wychowawcy, pracownicy administracji i obsługi, staraliśmy się jak najlepiej wam towarzyszyć, wspierać, nauczać. Nie zawsze się wam to podobało, ale uwierzcie, że zrobiliśmy wszystko, aby przygotować was jak najlepiej do nadchodzących wyzwań i pamiętajcie, że życie jest nieustanną nauką. Praca z wami była nie tylko wyzwaniem, ale i wielką przyjemnością. Mamy nadzieję, że będziecie nas dobrze wspominać.
Życzymy Wam, drodzy absolwenci, abyście z wiarą w siebie szli przez życie. W każdym z Was jest siła, odwaga i zdolności, które pozwolą Wam odnosić sukcesy. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Pożegnanie to czas rozważań i refleksji. Smutny, ale jak wiele wnoszący w życie każdego człowieka. Gorzki, ale nieunikniony. Czy więc tylko smutek i gorycz przepełniają nasze serca? Nie, towarzyszy im radość. Radość, bo mogliśmy stanowić cząstkę tej szkoły, bo poznaliśmy wyjątkowych ludzi, bo doceniono nas i wysłuchano, bo pokazano nam właściwą drogę życia i nauczono, jak bezpiecznie pokonywać jej wyboje i nieoznakowane zakręty.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Że ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Że ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Że ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe ręki wpadł. Choć majątek brys, on nie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Że ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Że ważnych jest kilka tych dni, tych, które nie znamy. Że ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
W głowie nam tylko zabawy, wakacje.
Tymczasem my tu do załatwienia mamy poważne sprawy. Nasi klasowi geniusze dedukcji przybliżą teraz wszystkim zebranym cel naszego dzisiejszego spotkania.
Rok kalendarzowy, jak ustalono, liczy 365 dni.
Zawsze w ciebie wierzyłam i nie zawiodłam się, lecz ja mam znacznie ciekawszą wiadomość. Posłuchaj, rok szkolny jest znacznie krótszy niż rok kalendarzowy, choć jeszcze nigdzie na świecie nie obliczono, ile dni powinien trwać.
A to dlatego, moja droga koleżanko, że w tej sprawie są dwa różne stanowiska. Nauczyciele twierdzą, że rok szkolny jest za krótki, ponieważ program nauczania zazwyczaj nie mieści się w ich... Za krótki, bo nie mieści się w nim program nauczania, a uczniowie twierdzą, że rok szkolny jest za długi, ponieważ program nauczania zazwyczaj nie mieści się w ich głowie.
Mimo niezgodności poglądów w tej sprawie, zarówno nauczyciele, jak i uczniowie są zgodni co do jednego, że najmilszym wydarzeniem w roku szkolnym jest dzień rozdania świadectw.
Macie rację, dziewczyny, jednak dla nas nie jest to zwykły koniec roku szkolnego podobny do wszystkich wcześniejszych. Zamykają się za nami drzwi szkoły podstawowej, otwierają wrota szkoły średniej. Zatem dziś, żegnając się ze szkołą, chcemy podziękować wszystkim za 8 wspólnie spędzonych lat.
Szkoła podstawowa wprowadziła nas w świat dotąd nieznany. Pokazała, jak wielobarwne potrafi być życie, ile cierpliwości może się zmieścić w jednym nauczycielu, a ile odporności na wiedzę w zaradnym uczniu.
Tak, masz rację. Życie, zwłaszcza w szkole, jest niesamowite i wielobarwne. Tu spotykały nas pierwsze sukcesy, pierwsze porażki, tu doświadczyliśmy radości i lęku, nauczyliśmy się cierpliwości i pokory.
Kto się uczył, ten się uczył. Ja na przykład nauczyłam się, że życie bywa jak taniec, a do tańca, wiadomo, trzeba dwojga.
Oczywiście, że do tańca trzeba dwojga. W szkole, zarówno jak i w tańcu, nie ma miejsca na samotne popisy. Uczeń i nauczyciel muszą tworzyć zgraną parę, bo tylko wtedy ich taniec zachwyci i pozwoli odnieść sukces.
My tańczyliśmy bardzo różnie. Jedni z lekkością i polotem, inni zostali przy wypróbowanym kroku 2 na 2. Na przykład ja, ale partnerów do tańca mieliśmy niezwykłych.
To też chcieliśmy Wam dziś, drodzy nauczyciele, podziękować najlepiej jak umiemy. Do tańca trzeba wyobraźni, siły i wiary w siebie, ale i umiejętności, współpracy i pokory. Wy staraliście się nas tego nauczyć, zatem nasze podziękowania zaczniemy od dowiedzenia, że tym razem odrobiliśmy pracę domową. My niepokorni ósmoklasiści przyznajemy się do błędów i przepraszamy.
Chcemy pamiętać. My niepokorni, my ze wszystkimi swoimi błędami. Tu z jakąś winą, a ówdzie i z grzechem. My twardzi, szorstcy i nieprzejednani, z zaciśniętymi jak kamienie pięściami, a mimo wszystko z młodzieńczym uśmiechem. My niepokorni, gniewni, zaciekli w boju, tu z błędem smutnym, tam z winą ciężką. Trudni, surowi, nieraz pełni znoju, a jednak ufni w swe przyszłe zwycięstwo. Chcemy pamiętać o tym, co minęło, lecz co na zawsze w pamięci zostanie. O pierwszym tańcu, co już się skończyło. Chcemy pamiętać.
Niech zatem prawdziwym ukłonem w stronę wszystkich naszych nauczycieli i wychowawców oraz naszych rodziców będą podziękowania. Chylimy głowy przed paniami dyrektorkami, nauczycielami i pracownikami szkoły. Dziękujemy za wasz trud, poświęcenie, niecodzienną cierpliwość i nieziemską wytrzymałość. Dzięki wam nawet najtrudniejsze wiadomości i oczywiście egzamin, który mamy już za sobą, okazał się być Mount Everestem możliwym do zdobycia. Wszystkim nauczycielom dziękujemy.
Kochani nauczyciele, mówiliście, że...
Doświadczenia wyniesione z tej szkoły weźmiemy ze sobą w doroślejsze życie.
Świat należy do ludzi, którzy nie boją się marzyć i ryzykować, aby spełniać swoje marzenia i starają się to robić jak najlepiej.
Mamy prawo popełniać w życiu wiele błędów, oprócz jednego, tego, który zniszczy nas samych.
Kochani nauczyciele, będziemy pamiętać, że...
W życiu są rzeczy, o które warto walczyć do samego końca.
Talent jest darem uniwersalnym, ale potrzeba wielkiej odwagi, aby go wykorzystać.
Jeśli wierzysz w zwycięstwo, zwycięstwo uwierzy w ciebie.
Pani Tereso, dziękujemy serdecznie za nieocenione wsparcie i poświęcony czas, którym nas Pani obdarzyła przez te wszystkie lata nauki. Pani pasja, zaangażowanie i cierpliwość sprawiły, że każdy z nas mógł się rozwijać i osiągać sukcesy. Jesteśmy wdzięczni za Pani wiedzę, która nie tylko pomogła nam zdobyć umiejętności, ale również inspirowała nas do stawiania sobie coraz wyższych celów.
Dzięki Pani staliśmy się nie tylko lepiej wykształceni, ale także lepszymi ludźmi. Pani praca ma ogromne znaczenie i doceniamy to bardziej, niż możemy wyrazić słowami. Dziękujemy za wspaniałe rady, cenne wskazówki i motywujące pochwały. Niech ten wyjątkowy moment, kiedy opuszczamy mury szkoły, będzie dla Pani źródłem dumy i satysfakcji. Dziękujemy za wszystko i życzymy Pani wielu sukcesów w przyszłości.
Bardzo chcielibyśmy podziękować naszej wychowawczyni Patrycji Dulewicz za to, że miała odwagę być naszą wychowawczynią. Dziękujemy za pokazanie nam, że porażki mogą nauczyć nas czegoś pożytecznego, że gdy przeżywamy trudności, możemy odkryć swoją siłę. Za to, że pomagała Pani w realizacji nawet naszych najbardziej szalonych pomysłów.
Dziękujemy za te wszystkie lata i za każdy dzień z osobna. Dziękujemy za wszystkie starania, które włożyła Pani w naszą edukację. Wierzymy, że Pani wysiłek uczyni z nas ludzi mądrych i szlachetnych. Życzymy, by zawsze odczuwała Pani satysfakcję z tego, co robi i czuła się szczęśliwa w każdym momencie swojego życia. Z ogromną wdzięcznością w sercach jeszcze raz bardzo dziękujemy i nie żegnamy się, lecz mówimy do zobaczenia.
Droga dyrekcja, kochani nauczyciele, dziękujemy Wam za niegasnący zapał w przekazywaniu wiedzy, za cierpliwość, szacunek i bezinteresowność. Wszak żaden inny zawód, tylko nauczyciel, ma tę niepowtarzalną szansę na ukształtowanie młodego człowieka, wskazanie mu drogi ku przyszłości.
Gorące podziękowania pragniemy złożyć pozostałym pracownikom naszej szkoły, kochanej pani sekretarce i najlepszym w świecie paniom woźnym oraz panom konserwatorom. Niech te symboliczne podarunki dla naszych nauczycieli będą to wypełnieniem naszych myśli i uczuć.
Ósmych. Życzymy Wam, żebyście byli odważni, wierzyli w siebie i swoje możliwości. Niech dalsza nauka sprawia Wam przyjemność i stawia przed Wami całkiem nowe wyzwania. Życzymy, aby mierzenie się z nimi było dla Was źródłem satysfakcji i pierwszym krokiem do wielkich życiowych sukcesów.
Drogie koleżanki i koledzy, gratulujemy Wam ukończenia szkoły. Jesteście wolni od nauki i szczęśliwi. Dziś kończy się pewien etap Waszego życia. Czeka Was nowa szkoła, nowi nauczyciele i koledzy. Mamy nadzieję, że będziecie wracać myślami do lat szkolnych, naszych wspólnych chwil.
Szanowna Pani Dyrektor, Pani Wicedyrektor, drodzy nauczyciele oraz pracownicy szkoły. W imieniu wszystkich rodziców tegorocznych absolwentów mamy zaszczyt złożyć podziękowania za włożony trud, kształtowanie właściwych postaw, cierpliwość, wyrozumiałość i serce, jakie okazaliście naszym dzieciom.
Otoczyliście je opieką, a co najważniejsze, przekazaliście wiedzę i nauczyliście ich logicznego myślenia. Dzięki Wam nasze dzieci poznały wartość przyjaźni, lojalności oraz szacunku. Otrzymały cenne drogowskazy, by wyruszyć we właściwym kierunku. Dziękujemy w imieniu swoim i wszystkich uczniów, pracownikom szkoły, którzy dbali o sprawną organizację i estetyczny wygląd szkoły.
Dziękujemy wychowawczyniom, paniom Teresie Polnik i Patrycji Dulewicz, za to, że były przewodnikiem naszych dzieci, pomagały odkrywać mocne strony i cieszyły się z każdego najmniejszego sukcesu, a w trudnych chwilach zawsze wspierały. Dziękujemy za dobre słowa, które dodawały skrzydeł i pozwalały uwierzyć we własne siły. Od jutra każde z dzieci pójdzie w swoją stronę, lecz w ich sercach zawsze pozostanie miejsce na wspomnienia ze wspólnie spędzonych lat. Życzymy wszystkim słonecznych, wspaniałych, niezapomnianych, ale przede wszystkim bezpiecznych wakacji i mamy nadzieję, że czasem choć troszeczkę za naszymi dziećmi zatęsknicie.
Czy ktoś z obecnych na sali chce zabrać głos?
Tak, na początek to głównie do 8B. Słuchajcie, po pierwszym tygodniu wspólnej nauki we wrześniu ja się tak zastanawiałam, jak my dotrwamy do końca września. <laughs> Rodzice wiedzą, o czym mówię. Bez waszej pomocy by się nie dało. Natomiast mamy czerwiec 8 lat później i ja jestem z was tak bardzo dumna. Także bycie z wami okazało się wielką przygodą. Mnóstwo się przy was nauczyłam. Świat stoi przed wami otworem. I taka jeszcze ostatnia nauka ode mnie. Będzie różnie. Pamiętajcie, że największa porażka może stać się początkiem wielkiego sukcesu. Tylko nie możecie się poddać i będzie dobrze. Spełniajcie marzenia, bądźcie szczęśliwi. I jeszcze tak życzę wam zdrowia, żebyście mogli się tym wszystkim cieszyć. Dziękuję wam za wspólne lata.
Kochani, ja nie umiem układać tak na zawołanie słów, natomiast powiem, co czuję. A czuję zadowolenie, czuję ogromne wzruszenie, podziw i czuję taki dreszczyk, co będzie za kilka lat, kiedy spotkamy się na ulicy. I czy powiecie dzień dobry, na pewno was zapamiętam. Wszystkich was pamiętam, każdego z osobna. I to, co przeżyłam z wami, to było niezapomniane. Pamiętam te dni, kiedy spędzaliśmy całe popołudnia właściwie w szkole po to, żeby potańczyć, żeby pośpiewać, po to, żeby powygłupiać się, poopowiadać, popłakać czasami. Byliście niesamowitą klasą i nadal jesteście, jedyni w swoim rodzaju. I bardzo wam dziękuję za te lata, które spędziliśmy razem. Wycieczki pamiętam, każdą rzecz pamiętam, którą z wami spędziłam. I wasze problemy również. Myślę, że będziecie, idźcie w świat z otwartym umysłem. Nie bójcie się niczego. Bierzcie takie życie, chwytajcie je mocno i nie pozwólcie jego sobie odebrać. Myślę, że będziecie szczęśliwymi ludźmi. I tego wam życzę. Właśnie tego szczęścia w życiu. A Państwu gratuluję wspaniałych dzieci. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu wszystkich rodziców.